Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Tak się troszeczkę ociągam z nagraniami na kanale, no ale ogólnie wam powiem, że specjalnie na gospodarstwie, odkąd zakończyliśmy pracę w polach, tak naprawdę nic specjalnego się nie dzieje, więc też specjalnie mi nie przychodzą jakieś treści do głowy, które mógłbym wam jakoś pokazać, przekazać, czy też nagrać. Choć teraz tak sobie myślę, że trzeba może by się troszeczkę skupić nad merytoryką i troszeczkę taką, no, stricte polityczno-techniczną myślą na kanale, żeby sobie teraz przez ten zimowy okres troszeczkę pogadać, pewne kwestie powyjaśniać, poopowiadać, <clears throat> więc jeszcze zobaczymy, jak to się tutaj przyjmie i dalej rozwinie. Dzisiaj, korzystając z okazji, że jedziemy właśnie po raz kolejny po baloty siano kiszonki, no to tak sobie pomyślałem, że coś dogram i wam co nieco też tutaj pokażę. Ostatnio właśnie też na mieście troszeczkę pracowałem, rozwoziłem piach Manitou, co zresztą możecie właśnie teraz zaobserwować. Dzisiaj taki odcineczek troszeczkę gospodarczy. Będziemy z Łukaszem przywozić troszeczkę siana i słomy, ale zanim do tego przejdziemy, jadę ładowarką na miasto, muszę przewieźć dwie łyżeczki piasku dla spółdzielni, to też wam za chwilę pokażę. Natomiast ostatnio wam troszeczkę sygnalizowałem problem w Manitou, jeżeli chodzi o system hamowania. Co się stało? Nie odbija nam lewa strona hamulca ręcznego. To jest dokładnie ten mechanizm. No został on popryskany WD. Tata go troszeczkę przelał olejem, ale nie wiem, czy to coś pomoże. Gdzieś to się po prostu przytarło, w związku z czym efekt był taki, że grzała się co nieco przekładnia, w związku z czym no, moglibyśmy doprowadzić do uszkodzenia układu hamulcowego, bo w środku są tutaj tarczki. Serwis stwierdził, że to już są, znaczy to była nasza wina ze względu na to, że nie wymieniliśmy w porę oleju, przekładni i tak dalej, i tak dalej. Te tarczki po prostu szlag miał trafić. Ale problem widzę, że po prostu nie odbija ten mechanizm, który ma z powrotem cofnąć hamulec ręczny. Nawet nie wiedziałem, że cały układ hamulca ręcznego jest oparty na przednim moście, a nie na tylnym, gdzie to zazwyczaj się dzieje w innych pojazdach. Na chwilę obecną, no z ręcznego staram się po prostu nie korzystać, żeby nie mieć problemu z powrotem z odbiciem tego hamulca. Niemniej jednak to nie jest rozwiązaniem tematu, dlatego i tak czekam na serwis, bo mają przyjechać też do joysticka, ale o tym opowiemy być może w dalszej części odcinka.
No dobra, piasek nabrany. Trochę nie bardzo mi się to widzi, bo teraz muszę wrócić do centrum. No na tej łyżce, jakby nie patrząc, jakiś tam tonaż jest. No i niezbytnio tak mi się to podoba jechać taki odcinek po asfalcie. No ale nie mam innego wyjścia, bo tam trzeba przerzucić przez płot z asfaltu, więc nie byłoby możliwości wjechania żadną przyczepą. Tu mam, słuchajcie, przykład dziadostwa. Pan z crafterem przede mną jakieś 15 metrów temu mnie wyprzedził, bo jechałem wedle niego zbyt wolno. A teraz oczywiście stanął sobie na awaryjnych, nie wychodzi z samochodu. Tak się właśnie zachowujemy. O, w ten sam sposób. Chamstwo po prostu na drodze nie zna granic. Nie mógł poczekać tych trzech, nawet nie 3 minut, to ile ja jechałem? To 15 metrów, 30 sekund? Po prostu krew zalewa, ale widzicie, tacy ludzie po prostu żyją i z całej siły próbują utrudnić jakby pracę innym. No niestety. Pierwsza łyżka, słuchajcie, wsypana. Tak jak mówiłem, musiałem to wsypać przez płot. Jakiś tutaj plac przerabiają, ma to być piaskownica dla dzieci. No i tu jak widzicie, dość kiepskie pole manewru, więc przyczepą byłoby ciężko gdziekolwiek tutaj wjechać koło tego spichlerza. Także teraz się wycofujemy i lecimy jeszcze po kolejną łyżkę. Powiem wam szczerze, że ciężko mi jest dzisiaj kręcić szyją. Nie wiem, czy mnie wczoraj gdzieś zawiało, ale mam tak pieruński ból, że masakra. W ogóle nie lubię jesieni, bo to zazwyczaj jest tak, że człowieka wszystko bierze wtedy, kiedy najmniej tego oczekuje. Najpierw miałem problemy jakby tam zdrowotne, potem na Wszystkich Świętych ząb mnie troszeczkę trzymał. O dziwo ząb mnie puścił, a teraz niestety złapała szyja. Także nie lubię po prostu tego uroku jesiennego, bo to po prostu denerwuje. Dobra, śmigamy po kolejną łyżkę, tak to wygląda z drugiej strony. I jedziemy. No i też mój brak nagrań wynikał po prostu z tego, że gdzieś tutaj zajęłem się troszeczkę budową ogrodzenia przy swoim domu. Na obecną chwilę ogarnąłem stronę od drogi. No i zostaje mi teraz tutaj od drogi do jeziora, z tym, że tutaj mam mały szkopuł troszeczkę. Solary mam źle postawione, znaczy panele fotowoltaiczne mam troszeczkę źle postawione, w związku z czym czekam na ekipę, która je i tak przebuduje, bo stelaż niestety jest źle skonstruowany. No i po prostu trzeba będzie go przestawić, a ja tym samym ogrodzenie zrobię tak, jak jest moja granica. No i tyle. Jakoś wcześniej myślałem, że ta granica akurat tutaj będzie pasowała, ale niestety słupki geodezyjne nieco mnie zmyliły. No w związku z czym <laughs> taki troszeczkę przestój, ale jak to się mówi, widocznie tak musiało po prostu być. Jedziemy na 3 zestawy. Łukasz już ładowarką pojechał, tata przede mną z przodu.
Także widzicie, no coś tam się pomalutku dzieje na tym naszym gospodarstwie, jeżeli chodzi o produkcję zwierzęcą. Ale dzisiaj jest, powiem wam, paskudne słońce. Jest bardzo intensywne, jest bardzo nisko, co też zresztą na porę roku bardzo wskazuje. No i warunki do jazdy są naprawdę kiepskie. Promienie słoneczne odbijają się od asfaltu, dodatkowo u nas troszeczkę też popadało, asfalt jest mokry, więc nawet na kamerze widać, że jest troszeczkę kiepsko. Także jedziemy. Wracając, słuchajcie, do <clears throat> kwestii pogody, tak się zazwyczaj mówi, że jak się nie ma o czym mówić, to pogadajmy o pogodzie, ale to jest dość istotna kwestia, jeżeli chodzi o tę porę roku, ze względu na to, że w końcu wszystko się jakby unormowało, to znaczy te wysokie temperatury, które mieliśmy na poziomie 20-21 stopni, czy nawet 16, no w końcu to wszystko spadło tak do 10, noce też już są relatywnie chłodniejsze. Dość sporo wilgoci, jakieś tam przekropne deszcze, czyli taka prawdziwa polska, jak to się mówi, jesień. No i powiem, że w końcu mnie to cieszy, bo bałem się tych wysokich temperatur, ze względu na to, że wiadomo, choroby grzybowe by się rozwijały dużo, dużo szybciej z tą wilgocią, którą mamy. No plus do tego ganianie jeszcze dodatkowe robaka, no to też jakieś tam na pewno by się tutaj koszty pojawiły większe. No ale jak już tam temperatura poschodziła, jest dużo lepiej, więc teraz tak naprawdę możemy powiedzieć, że czekamy na jakieś tam pierwsze mroźne dni, jakieś tam przymrozki, być może jakaś okrywa śnieżna, ale z tym to będę bardzo sceptyczny, bo to u nas niestety z tą zimą jest zazwyczaj różnie, albo dowali konkretnie, albo nie ma jej wcale. Pewno osoby, które tak naprawdę jeszcze próbują posiać cokolwiek po pszenicy, po kukurydzy czy po burakach, no nie będą podzielały mojego zdania, pewnie będą chciały, aby ciepło było jak najdłużej, ze względu na to, że no, zboża musiałyby jeszcze zbudować dobry układ korzeniowy, co w mniejszych temperaturach będzie dużo, dużo trudniejsze, więc tutaj na pewno te zdania będą w jakimś tam stopniu podzielone, no więc wcale się nie dziwię, bo gdybym też miał jeszcze do posiania, no to pewnie bym się modlił o to, żeby te temperatury cieplejsze były jak najdłużej, no i ta wilgoć jeszcze przynajmniej na poziomie umiarkowanym się utrzymywała, no bo wiadomo też, jak za dużo wpada, to tak naprawdę w tym polu już nic nie zrobimy, wszystko się lepi, no i więcej jest grzebania się w tym polu niż to wszystko warte. Powiem wam szczerze, że te nasze opóźnione siewy o co najmniej półtora tygodnia względem poprzedniego roku czy poprzednich lat mają bardzo dobry i pozytywny skutek. To tak naprawdę było wstrzelenie się dosłownie w kalendarzowy wysiew w tym sezonie. Nie za późno, nie za szybko. Widać, że zboża idealnie, znaczy może nie idealnie, ale bardzo dobrze się zachowują, więc przetrwały Te wszystkie anomalia suszowe, które mogłyby wystąpić wcześniej. No po prostu wszystko w odpowiednim czasie zostało zrobione. Postaram się przygotować też materiał, gdzie zobrazuję wam, jak wygląda rzepak czy pszenica, bo powiem wam szczerze, że jestem naprawdę bardzo zadowolony. Wszystkie zabiegi, jeżeli chodzi o chwasty i robaka, mamy już w tym momencie zakończone, więc no średnio mogę powiedzieć, że jesteśmy przygotowani już co nieco do zimy, więc teraz tylko czekać, aby ta temperatura jakoś szła z nami w parze. No i tak to na obecną chwilę po prostu wygląda, więc coś tam staramy się w tym gospodarstwie działać. Myślę, że zrobię też jakiś odcinek z przygotowania obory, bo jeszcze krowy wyganiamy na te kilka godzin na pastwisko, żeby po prostu sobie pochodziły. Jest w miarę ciepło, więc tutaj nie ma przeciwwskazań, żeby trzymać je całkowicie w oborze. Myślę, że jeszcze tydzień czasu spokojnie mogą sobie wytrzymać. No i w tym czasie mam nadzieję, że też się ogarnę, żeby ten odcinek wam jeszcze zobrazować i pokazać, bo tutaj dużo osób pyta, jak to wygląda. Co cieszy, jeżeli chodzi o produkcję zwierzęcą, a w tym produkcję mleka, podskoczyła u nas cena mleka na obecną chwilę. Za litr, jak wystawiałem fakturę, jest 2,67. No takiej ceny u nas nie pamiętamy, choć wiem, że dużo mleczarni miało już dużo wcześniej takie ceny podane, więc tutaj rolnicy dużo, dużo wcześniej już jakby cieszyli się z tego, <laughs> z takiej informacji. Ale no nie wiem, zobaczymy, jaka będzie tendencja. Na obecną chwilę, jakbyśmy nie popatrzyli, no to mleko w perspektywie całokształtu prowadzenia gospodarstwa nie przynosi tak naprawdę żadnych strat, bo jak przeanalizujemy sobie rynek przez ostatnie lata, to musicie zauważyć też, że samo mleko nie odnotowało żadnych tak naprawdę większych spadków. Praktycznie ja nie zauważyłem u nas, żeby te spadki gdzieś się pojawiały na poziomie 10 groszy, gdzieś tam grosz, 2, 3, tam zazwyczaj taka różnica była na litrze, ale nigdy powyżej 10 groszy, więc szczerze mówiąc jest to tak naprawdę na razie najbardziej stabilniejsza gałąź, jeżeli chodzi o prowadzenie gospodarstwa. Więc to też daje jakąś stabilność i płynność finansową, to też musimy wziąć pod uwagę. Więc tak w sumie człowiek miałby powiedzieć, kurde, mieliśmy się już co nieco wycofywać z tego mleka, no ale jeżeli ta cena na razie idzie do góry, przynosi to pieniądz, choć nawet te krowy nie dają nie wiadomo jak wielkich wydajności, no to właśnie teraz człowiek się zastanawia, czy może nie zainwestować. Kurde, no powiem wam szczerze, że mamy bardzo takie nietypowe czasy. Człowiek się zastanawia, w którą stronę jakby zrobić ten krok, aby się dalej utrzymać, mieć jakąś tą przyszłość zachowaną, jeżeli chodzi o prowadzenie swojej działalności.
Więc tutaj no pozostaje jeden wielki znak zapytania. No póki co produkujemy to, co mamy, na tym, co mamy. No i co najważniejsze, na to nam na razie wystarcza, więc myślę, że to chyba jest taki jedyny pozytywny, znaczy jedyny, no bardzo pozytywny aspekt tego całokształtu, jeżeli chodzi o produkcję zwierzęcą. Czego niestety nie mogę powiedzieć o produkcji roślinnej, bo tutaj ceny no niestety załamują. Wczoraj dostałem ofertę na rzepak 2880 za tonę, gdzie tak naprawdę w momencie żniw mieliśmy dużo większe możliwości cenowe, powyżej 3000 były oferty i widzicie, w żniwa jednak było drożej jak teraz. A co mówił pan minister, pan wicepremier? Trzymajcie jak najdłużej, bo to wam się odwdzięczy. I czym nam się odwdzięczy? Tym, że tak naprawdę nie wiemy, co na dzień dzisiejszy zrobić. Pszenica konsumpcyjna, taka trzynastka, nie przekracza u nas 1600 zł. To powiem wam szczerze, jest jakaś porażka. Nawozy nie chcą tanieć, paliwo jako tako coś tam dryga w dół. Dzisiaj też zamawiałem jeszcze zimówkę. B0 wychodziło 7,45. Też nikt nie jest w stanie określić, jakie anomalia dalej cenowe będą mogły wystąpić. No nikt tego nie jest w stanie przewidzieć, więc troszeczkę mnie to denerwuje, bo tak naprawdę hala praktycznie jest cała zasypana pszenicą. Nie wiemy, co z tym zrobić, czy to trzymać, czy to sprzedać, co z tą ceną będzie. W ubiegłym roku to przynajmniej mieliśmy chociaż to zapewnienie, że ta cena no rosła, bo wszystko praktycznie rosło do góry, a teraz jakby chcą tego rolnika udupić i specjalnie niektóre podmioty skupujące czekają do końca grudnia. Dlaczego? Bo rolnik ma wtedy praktycznie wszystkie spłaty kredytów. Zazwyczaj jest tak, że gospodarstwa na koniec roku spłacają swoje zobowiązania w bankach. No tak wynika, tak zazwyczaj przyjęliśmy sobie w strukturze spłacania, choć niektórzy to robią kwartalnie, półrocznie. Ja też mam kredyty, które na przykład spłacam co kwartał. R-kę praktycznie już został mi ostatni kwartał do spłaty i mogę powiedzieć, że po 5 latach ten ciągnik w końcu jest mój. A już by się przydał większy, widzicie? Ale to nie w tym rzecz tutaj na obecną chwilę, to jest normalne, że takie inwestycje no, są długoterminowe, spłacają się latami i tak dalej, ale nie mamy tej pewności, że to, co my tymi maszynami wypracujemy, zaciągniemy z tego jakiś godny po prostu zysk, z którego będziemy mogli żyć, będziemy mogli dalej inwestować, a nie tak naprawdę ganianie się od roku do roku i zastanawianie się, czy nam po prostu starczy na zakup jakiejś kolejnej maszyny, czy nam wystarczy na to, abyśmy po prostu spłacili te zobowiązania, które mamy. Jak wcześniej wspomniałem w niektórych odcinkach, na szczęście w tym roku praktycznie Kończą nam się już te takie najgorsze kredyty, a w latach ubiegłych skończyliśmy jeszcze też kolejne inwestycyjne, więc tak naprawdę zostaje nam gdzieś tam spłata ziemi. No i człowiek może powiedzieć, że jakoś to wszystko przetrwa w tym kryzysie, ale ja na dzień dzisiejszy współczuję wszystkim tym, którzy tak naprawdę rozpoczęli przygodę inwestycyjną w gospodarstwie, przygodę z kredytami, bo powiem, że no dzisiaj 10% dokładać do każdej raty to jest naprawdę dość sporo, no ale niestety takie kredyty są. Są i większe stopy, niektórzy gdzieś tam sobie zachowali stałą ratę, więc te oprocentowanie też mają na poziomie stałym. No różnie do tego niektórzy podeszli, każdy miał głowę po swojemu, tego nie da się jakby narzucić odgórnie. No ale jest jak jest. Dobra, jesteśmy praktycznie na miejscu. Szczerze wam jeszcze tutaj powiem, mieliśmy coś skosić na zielono, ale na razie się wstrzymaliśmy, bo udało nam się wygrać przetarg w nadleśnictwie za praktycznie śmieszne pieniądze. Tegoroczne baloty siana, chyba niecałe tam 11 zł wyszło, nie, 11 z groszem, sorki, 11 z groszem wyszło za balota, więc powiem wam szczerze, że nie wiem, czy w przyszłym roku ja na swoich łąkach będę za tą cenę mógł wyprodukować jednego balota siana, więc nawet jeżeli nam coś zostanie, to zostanie nam tylko na plus i na przyszły rok nie będziemy się jakby spinać. Więc też się zastanawiamy, czy po prostu coś tam jeszcze, no, z 15 hektarów tych pierwszych łąk, które kosiliśmy na wiosnę. One ogólnie rzecz biorąc po tych wszystkich ciepłych dniach i deszczach odbiły troszeczkę tej masy tam było, wiadomo, że nie będzie to co w pierwszym pokosie, ale zawsze tych 50 balotów gdzieś tam udałoby się może jeszcze uskubać, zawsze coś by tam było. No ale pytanie, czy jest sens dzisiaj ponosić koszty koszenia, balotowania, zbierania, chodzi mi tutaj o paliwo, czy po prostu no, zatrzymać się na tym sianie i tyle. No ale same siano też nie wniesie nic dobrego, jeżeli chodzi o żywienie, więc no, na dwoje babka wróżyła. Dobra, jesteśmy na miejscu, także bierzemy się za załadunek. No jesteśmy już praktycznie z powrotem w drodze na gospodarstwo. No i cóż, teraz się rozładujemy i czas pora zająć się takimi gospodarczymi pracami. Tutaj wam jeszcze pokażę płot, który wspomniałem na początku dzisiejszego odcinka. Jak to mówię, od biedy na razie z siatką panelową, może się za jakiś czas to wymieni. Zbyt duży odcinek, żeby inwestować tutaj w jakieś ładniejsze ogrodzenie na obecną chwilę. Znaczy ładniejsze, wydaje mi się, że to nie jest jakieś tam specjalnie brzydkie, ale Bardziej jakieś zaawansowane, murowane czy coś w tym stylu, bo nie wyobrażam sobie, załóżmy, zrobić 10 metrów przy samej bramie jakiegoś tam ogrodzenia betonowego, a dalej puścić siatkę, a znowuż na cały odcinek 80-metrowy, no niestety na obecną chwilę jeszcze mnie nie stać. Zamówiłem też bramę, z tym, że będę musiał ją sobie sam zamontować, ale znalazłem dość fajną ofertę, przyjedzie to aż spod Płocka, więc czekam teraz tutaj na dostawę i też będę to wszystko sobie tutaj już starał montować. Szczerze wam powiem, no cóż, połowa listopada już tak naprawdę u nas, więc szczerze mówiąc troszeczkę mnie to denerwuje, ze względu na to, że no maszyny fakt faktem jestem w stanie już pomyć, no ale na obecną chwilę jeszcze ich nigdzie nie schowam, ze względu na to, że nie mam po prostu gdzie. Udało się wcisnąć kombajn, nawet tam leciutko tył jest zagrzebany w pszenicy, no ale przynajmniej kombajn jest schowany, nie pada już na niego. Prasy wiadomo, no przykryte na razie plandeką, no przydałaby się tutaj jakaś hala taka, może nie tyle co hala, ale jakaś przejazdówka, tak żeby niektóre maszyny pochować. Z tym, że no szczerze wam powiem, na tym podwórku już się troszeczkę dusimy, jeżeli chodzi o infrastrukturę budowlaną. Specjalnie już nie ma gdzie się tutaj cofnąć. Z prawej strony jezioro, z lewej strony górka, której bez sensu jest przekopywanie. Dalej w tył już są pastwiska, więc też specjalnie nie mamy gdzie uciec. A jakiś plac manewrowy, jak dobrze wiecie, też jest w gospodarstwie potrzebny, bo nie sztuka jest postawić budynek przy budynku, a potem się męczyć, bo tym się nie przejedzie, tu się nie zmieścisz i tak to wszystko stoi zakorkowane. Więc no tak to troszeczkę problematycznie wygląda. Więc nie wiem, <clears throat> czy może na przyszłość trzeba będzie podjąć jakieś inne decyzje, jeżeli chodzi o sferę budowlaną i gdzieś część budynków już po prostu przerzucić. No to jest też duży znak zapytania. Na razie, no i widzicie, jest jak jest. Ale taka przejazdówka po prostu by się przydała, żeby nawet na szybko czymś wjechać czy schować. Bardzo mnie to rozwiązało część problemów magazynowych, jeżeli chodzi o nasze gospodarstwo. No ale tym samym weźmiemy się już z Łukaszem za dalsze mycie. Część maszyn jest już pomytych, więc jakby będzie z głowy. No z kosiarkami się wstrzymywałem ze względu na to, że nie wiedziałem, czy po prostu będziemy jeszcze coś tam starali się skosić, czy też nie. Więc, ale myślę, że chyba na razie na tym zaprzestaniemy. W tym roku muszę umyć je no dość porządnie, bo na wiosnę będę chciał powymieniać skrobaki już w tym zestawie No, w tym dużym zestawie kosiarek, no bo niestety to już jest ich trzeci sezon i szczerze mówiąc już swoją robotę tak naprawdę zrobiły. Także nie ma co się tutaj dziwić. No i cóż, tyle na dzisiejszy odcinek mam dla Was. Tak troszeczkę od rzeczy Zenek pogadał, tak żeby coś też wpadło na kanał. No i tak się zastanawiam, trzeba by się skupić na jakichś konkretach, ale to myślę, że z Łukaszem przedyskutujemy, może jakiś taki panel odcinkowy przygotujemy, jeżeli chodzi o nowe przepisy i takie tam pierdoły, które no niestety będą nas dość mocno dotyczyły. No ale mówię, to na razie mam w głowie, jeszcze tego sobie nie ułożyłem, więc też trzeba wygospodarować czas, żeby to wszystko ponagrywać, w odpowiednich chwilach zmontować, no i wam pokazać. Dobra, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.